Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, ażeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć, jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Pan Jezus mówi, że przyszedł ogień rzucić na ziemię i doznaje udręki, aż się to stanie. W liście do Efezjan w drugim rozdziale, w szesnastym wersecie, święty Paweł mówi o tym, że Pan Jezus zabijał w sobie wrogość. I możemy połączyć te dwie rzeczy i uznać, że ta udręka to właśnie zabijanie w sobie wrogości. Pan Jezus mówi, że doznaje udręki, aż się to stanie, aż tej wrogości nie zabił do końca na krzyżu, kiedy przezwyciężył wszystko miłością. Natomiast ten rozłam, który następuje między ludźmi na ziemi, to rozłam między tymi, którzy wierzą i idą za Chrystusem, i tymi, którzy nie wierzą i nie przyjmują od Niego łaski. Ci, co wierzą, także w sobie odbijają tą udrękę zabijania wrogości w sobie, którą Pan Jezus pierwszy uczynił, a do której zwycięstwo daje nam łaskę. I ci ludzie zmierzają w kierunku zaprowadzenia pokoju, a ci, którzy nie idą za Chrystusem, lekceważą to i następuje między nimi rzeczywiście to podzielenie. Ciekawe, że właśnie tam w tym liście do Efezjan, gdzie Pan Jezus zabija w sobie wrogość, mowa jest o tym, że Pan Jezus zaprowadza jedność, że ten rozłam zostaje ostatecznie przezwyciężony. I w związku z tym udręka, której doznaje, kończy się także w tym wymiarze międzyludzkim, gdzie Bóg dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki Jego ofierze jest wszystkim we wszystkich. Tobie, Panie, który dajesz nam łaskę przezwyciężenia wrogości i pójścia za Tobą, aby dojść do jedności w Twoim Królestwie, niech będzie cześć i chwała na wieczność całą. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.